Yo, siemanko! Po pierwsze, chciałem Wam bardzo podziękować, ponieważ po roku prowadzenia YouTube'a udało się nam uzyskać tysiąc subskrypcji i jest to dla mnie bardzo ważny etap, ponieważ... A właśnie, dlaczego? To się dowiecie zaraz. Najpierw, ponieważ jest wiele nowych osób, chciałem się Wam przedstawić, trochę powiedzieć o sobie. Nazywam się Paweł i trenuję brazylijskie jiu-jitsu. Od grudnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku mam niebieski pas pod Mateuszem Flagą. Większość swoich zawodów zrobiłem właśnie na tym poziomie, na poziomie niebieskiego pasa, chociaż gdzieś tam jest jeszcze jedna taka walka na białym pasie, którą być może kiedyś Wam pokażę. W tym roku moim głównym celem są Mistrzostwa Europy I B J J F w Rzymie. Już w zeszłym roku byłem na tych zawodach po raz pierwszy. Pojechałem zebrać niezbędne doświadczenie, jak to mówią, i po walce, która według mnie była do wygrania, no niestety odpadłem z zawodów. Dodatkowo w tym roku też staram się odwiedzać różne kluby w całej Polsce, no i też również za granicą. Na pewno chciałbym wpaść do Wrocławia, do Wrox Gymu, gdzie będę mógł potrenować z Pawłem Wadasem, nową osobą w tym uniwersum mojego kanału. Jest to mega zabawny człowiek, dusza towarzystwa i chciałbym po prostu z nim spędzić parę dni treningowych, więc muszę się wybrać do Wrocławia. A jeżeli chodzi o zagranicę, no to y, planuję również wpaść po raz kolejny do Londynu, y, gdzie w zeszłym roku przez cały tydzień trenowałem. No ale zobaczymy, jak to wszystko się uda finansowo i czasowo zgrać. No i dobra, do rzeczy. Ile zarobiłem na YouTubie? No i tutaj trzeba to podzielić na dwie kategorie. Pierwsza kategoria, którą omówię później, to są zarobki z reklam na YouTubie. Druga kategoria, którą teraz omówimy, to są wsparcia, coś na zasadzie Patronite'a, tak? Ja w tym momencie nie mam żadnych patronów. Wspierając mój kanał masz do wyboru trzy progi. W pierwszym progu, płacąc dziesięć złotych, otrzymujemy wcześniejszy dostęp do filmów. Co to oznacza? Że osoba wspierająca zyskuje dostęp do filmu tydzień wcześniej niż wszyscy inni. dziesięć złotych to mniej niż piwo w lokalu, więc jeżeli interesuje Cię mój kanał, pomyśl o tym, czy nie chcesz po prostu się dorzucić trochę do produkcji tego. Drugi próg wsparcia, czyli dwadzieścia złotych, oferuje Ci takie update'y w formie y, postów na YouTubie. No i taki przykładowy post na YouTubie już możecie znaleźć, on jest jakby dla wszystkich. Kolejne będę wrzucał już tylko dla wspierających. Będę w nich umieszczał między innymi, jak mi idzie zbijanie wagi, nad jakimi technikami w danym tygodniu pracuję, no bo ja generalnie na każdy tydzień, każdy trening myślę sobie nad jaką techniką ja będę dzisiaj pracował, no i staram się to robić też w sparingach. No i dodatkowo może jakieś ciekawe podcasty, które słucham, bo słucham tego dużo, kiedy jadę na rowerze, to zawsze leci coś o jiu-jitsu, mogę Wam coś polecić ze swojej strony. Trzeci próg wsparcia, no to jest już dla takich osób, które po prostu chcą się dorzucić. Jest to pięćdziesiąt złotych. Oczywiście zawiera wszystkie poprzednie takie benefity, że tak powiem. Dodatkowo jedyne, co mogę zaoferować, no to tak naprawdę wideoczat, wideorozmowę. Jeżeli wspierasz mnie w takiej kwocie, no to jeżeli tylko masz jakieś pytania, masz ochotę porozmawiać, no to możemy się zdzwonić i pogadać, nie ma problemu. Chciałbym dodatkowo powiedzieć, że jeszcze dzisiaj wleci filmik z wywiadu z Robertem Henkiem. Oczywiście filmik będzie dostępny tylko dla osób wspierających, natomiast już za tydzień filmik będzie dostępny już dla wszystkich. No i teraz yy, ile zarobiłem na reklamach na YouTubie? YouTube pozwala zarabiać na reklamach dopiero w momencie, kiedy osiągniemy tysiąc subskrypcji. W moim przypadku dopiero dwa dni temu dobiłem do tej cyfry, także yy, szczerze mówiąc nie zarobiłem na YouTubie jeszcze nic, ani złotówki. Natomiast yy, mam już takie jakby predykcje, ile mniej więcej kosztuje tysiąc wyświetleń na moich filmach, znaczy ile można zarobić na tym tysiącu wyświetleń. I jest to około sześciu dolarów, czyli w przypadku y, większości moich filmów, no to zarabiam około dwadzieścia złotych na filmie. Również YouTube zarabia na tych filmach, na reklamach i zbiera chyba pięćdziesiąt procent przychodu z, z reklam. Podsumowując, na ten moment nie zarobiłem jeszcze na YouTubie nic, ale y, nie zacząłem tego robić dla pieniędzy, tylko zacząłem to robić z pasji, y, z pasji do jiu-jitsu, z potrzeby dzielenia się tym, jak trenuję, gdzie jeżdżę, jak inni trenują. No i przede wszystkim te moje analizy walki są po-, pożyteczne nie tylko dla Was, ale również dla mnie, ponieważ ja robiąc taką analizę, y, zauważam więcej błędów, które popełniam na walkach i jestem w stanie nad nimi potem popracować. No wniosek jest z tego taki, że na YouTubie nie zarabia się nic, przynajmniej na początku. Dobra, wystarczy myślę tego gadania.